Cześć! Na imię mam Grzegorz. Jesteś właśnie na kanale Marzi and Grey na Około. Jest to kanał rowerowo-pieszo-przygodowy. Aktualnie znajdujemy się nad jeziorem Gołdap i sobie tutaj biwakujemy swoim namiocikiem. Wam przy okazji pokażemy miejsce, w którym jesteśmy. Tak na wypadek, gdybyście tutaj gdzieś byli w okolicach, a jest to bardzo blisko Green Velo, żebyście mogli sobie tutaj spędzić noc pod namiotem, czy to w domku. Jest to plaża miejska Osir, która też jest nazwana w Google Maps jako Kemping numer 220. Jest lipiec 20 2022 roku. I w tym momencie ceny tutaj za namiot kosztują 10 zł za osobę i 15 zł za namiot. Więc mega, mega przystępna cena. Powyżej dwóch dób, jeżeli tu jesteście, będzie trzeba zapłacić opłatę klimatyczną. <clears throat> Idziemy najpierw na pomost wam pokazać. Jest to taki mościk zwodzony, na którym sobie można spacerować. No i chyba też się kąpać z niego, bo są wyznaczone bojki do kąpieli. Jest plaża płytka dla dzieciaków. I tutaj chyba dosyć głębsza woda. W ogóle cała ta plaża jest strzeżona przez ratowników, więc spokojnie z dzieciakami możecie tu przybywać, jest bezpiecznie. Ratownik sobie tam siedzi pod parasolkiem. Zobaczcie, jakie piękne jezioro Gołdap. Bez żadnych jakichś skuterów wodnych, szaleństw itp. itd. Wszędzie tam dookoła jest park krajobrazowy i całe te nabrzeże jest porośnięte trzcinami, więc tam znaleźć miejsce na dziko jest trudno. Trzeba być albo miejscowym, albo wędkarzem, no albo trzeba poświęcić sporo czasu, żeby jeździć tam naokoło tego jeziora i szukać miejsca na nocleg. Aczkolwiek problem jest taki, że połowa tego jeziora, no mniejsza połowa, leży na terenie Rosji. Więc rozbijanie się na dziko gdzieś przy granicy jest podwójnie Nie do końca legalne, bo przy granicy chyba pas jest taki, że 5 km od granicy nie wolno się rozbijać na dziko. A po drugie jest to park krajobrazowy, więc też trzeba mieć jakiś tam do tego szacunek, a nie ma tam wyznaczonych miejsc do biwakowania przez pasy, przez państwowe lasy polskie. Dobra, tu jest główny budynek, w którym jest recepcja. Tutaj można wypożyczać sprzęt wodny, można się zameldować. Tu jakaś muzyczka leci dla umilenia. Tutaj, jak widać, można sobie wypożyczyć i łódki, i rowerki wodne. Wypożyczenie sprzętu pływającego. Recepcja wygląda tak.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Tutaj jest boisko do gry w siatę razem z piachem. Tamten duży biały budynek to jest cały sanitariat. I stanowisko kamperowe i namiotowe jest tam za tym boiskiem. My tam wczoraj byliśmy, ale to miejsce jest takie dosyć mało pojemne i było sporo namiotów i nie chcieliśmy się tam cisnąć, nie? Więc znaleźliśmy sobie miejsce po drugiej stronie tego ośrodka, ale to zaraz tam przejdziemy. Tutaj zobaczcie, jak wygląda plaża z tej strony. Plac zabaw dla dzieci. Plaża z piachem, nie jest jakaś wielka, ale spoko, przebieralnie. Tu mamy część taką na trawce, jakby ktoś chciał sobie poleżeć, ale niekoniecznie lubi piach. No i tu mamy te pole namiotowe jakby z kamperami. Tam macie wiatkę, w której można sobie zjeść, nawet chyba grilla sobie można zrobić. Bardzo dużo tu jest stolików takich W miejscach, gdzie można się właśnie przy stoliku sobie rozbić ten namiot i sobie zrobić taki małe M2, czy tam M1, <laughs> namiot plus kuchnia. I to wygląda tak, że tu jest taki stoliczek, przy tym stoliku można sobie rozbić ten namiot, tam jest drugi, tam jest kolejny, tam jest kolejny, czyli tam jest jakby za tymi drzewami jest pas kamperowy. Tutaj zaraz jest też, widzę, że namioty są, tu były namioty rozbite wczoraj wieczorem. Z tej strony i z tej strony też jacyś tacy podróżnicy na rowerach sobie tu chyba na jedną nockę zawinęli. Tutaj pokazuję tą całą grillownię. A, nawet jest znaczek Green Velo, zobaczcie. No i tu mamy duży, wielki grill z kominem. Spoko sprawa. Dobra, tam nie przejdę, bo tu jest tak jakby ogrodzonko, żeby nie łazić wszystkim przez namioty, tylko jest konkretne przejście, dziura. Tu włazimy sobie na to ala park namiotowy. Spoko, bo są drzewka, w cieniu się możecie tutaj rozbić. Więc rano jak wstajecie, to słońce nie przywali, nie uciekacie z namiotu. Tu jest jeszcze więcej miejsca na te kampery, nie? Tu jakiś żuczek, ale zarąbisty klimat. Coś takiego. Dobra, idziemy w stronę sanitariatu, żeby wam pokazać. Cały ten teren, on nie jest ogrodzony ani strzeżony, wiecie? Nie ma czegoś takiego jak jakiś płot i że jest szlaban i że jakiś stróż sobie stoi. Nawet przy wyjeździe z tego ośrodka <laughs> ogrodzenie wygląda w ten sposób. Z takich bali po prostu przechodzisz przez nie swobodnie. No czyli generalnie ktoś, kto tam może się nieproszony też tutaj pojawić i się go no, nie rozpozna, tak? Więc nie można się czuć zbyt swobodnie. Dobra, mamy sanitariat. Duży budynek. I jest jedno główne wejście, do którego wchodzimy i jest rozdzielenie na damską i męską toaletę razem z prysznicami. Najpierw idziemy do męskiej, mam nadzieję, że nikt nie będzie. Tu jest dla niepełnosprawnych razem z natryskiem. Tu mamy tak, dwie kabiny WC. Jeden kibel, drugi. Tutaj mamy umywalki. Przy umywalkach są gniazdka na prąd. Tutaj trzy umywalki z lustrami.
Tutaj jest wejście do kabiny prysznicowej. Tu zapalę światło. Jest takie małe światło. Kabiny prysznicowe są takie zakrywane tymi płachtami. U góry nie ma, sufit jest wysoko, więc jak tutaj przyjdziecie i jest chłodno, więc to może trochę być przeciągi. Woda jest gorąca, ale jak spłynie, no to musicie poczekać, aż się zagrzeje, nie? Pisuary, jak to w męskiej toalecie. No teraz na chwilę wejdę do damskiej. Mam nadzieję, że nie zostanę pogoniony. Z tego co się orientuję, Marzenka powinna tutaj robić pranie. Tak, kochanie?
Tak, możesz pokazać, ile już wyprałam. Prawie wszystkie ciuchy. W sumie wszystkie, oprócz tego, co mamy na sobie, nie?
<laughs> No, pranko można zrobić bez problemu elegancko. Tutaj mamy 4 umywalki, też wszystkie są z lustrami. Tutaj Marzenka właśnie akurat ładuje nam powerbanki.
Tutaj na dole, tak? Woreczki są.
A w worku wszystko jest tam położone. WC. Toaleta jedna, druga, trzecia. Nie będę tam wchodził. Tu mamy natryski, tak? I natryski są w ten sposób.
No i tutaj po zrobieniu sobie prysznica należy tak o ściągnąć, nie? Każdy po sobie, żeby posprzątał.
Tak. Dobra, lecę dalej pokazywać cały ośrodek, Marzenko.
Okej.
Dobra. Sanitariaty zaliczone. Tak jak mówiłem, to jest tak, idźmy z tamtej strony tego boiska. Tu mamy to boisko, jest stół do ping-ponga, są piłeczki futbolowe, tam nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie, nie gram w to. <laughs> Dobra. Teraz tak, tutaj wejście jest swobodne, bez schodów. Tam mamy ze schodami, mamy trybunę. No i teraz zobaczcie, bo tam gdzie pokazywałem te pole namiotowe jest tam. Idziemy wyżej i zobaczcie, jaki tu jest jeszcze olbrzymi teren, nie? Są tu też domki do wynajęcia. Takie PRL, nie wiem, czy ktoś z was kojarzy i pamięta takie rzeczy tutaj. No i teraz tak, patrzcie na ten teren. Generalnie niby tu nie jest pole namiotowe, ale jakby było mega tłoczno, spokojnie między tymi drzewkami można się tutaj wziąć i rozbić. Tym bardziej, że pani w recepcji powiedziała, że gdzie mi się podoba, tam mogę się rozbijać. Tak samo tutaj sporo miejsca. Tu jest parking samochodowy. Tu są drogowskazy, gdzie co jak jest i kierunek do recepcji. Jest też boisko do kosza.
No generalnie to jest ośrodek sportowy, tak? Osir. Więc jest tu dużo atrakcji takich. Oby się komuś nie nudziło. Dobra, tu widzę, że się otwiera knajpka. Jest znaczy knajpka lody, jakaś tam ciastka, takie rzeczy. Ona jest chyba otwarta dopiero od godziny, nie wiem, 11. Wcześniej było zamknięte. Zaraz tam podejdziemy, jeszcze wam pokażę. A my jesteśmy rozbici na tej części. Jakby tutaj też jest niby pole namiotowe. Jesteśmy my rozbici i jacyś tam jedni sąsiedzi. Czyli przestrzał, tam daleko mamy tamten pierwszy obszar wyznaczony do biwakowania z namiotami, z tymi kamperami. No i więc bliżej wam pokażę, jak wygląda tutaj ten przybytek. No dobra, tu jest ten stolik, który my sobie wzięliśmy jako ten M1, czyli pokój 1 z kuchnią. Rozwiesiliśmy sobie też hamaczki, żeby jakby wyznaczyć <laughs> nasze cztery kąty, nie? Drzewka są, fajnie chłodno, nie jest mega w słońcu. Tu jakieś miejsce na ognisko, nie wiem, nie pytałem się, czy można rozpalać i czy to coś kosztuje dodatkowo. Tam w kącie jest jeszcze jeden stolik, przy którym też ktoś się już tam rozbił i tutaj właśnie jakiś pan się rozbija w linii drzew. Trzeci namiot w tym polu, w którym my jesteśmy od wczoraj. Dobra, wyjdziemy sobie tak teraz tutaj przez ten płotek, no bo tu jest niby taki płotek <laughs> pokazany, żeby chyba wyznacza tą linię tylko tych, gdzie można rozbijać te namioty, no. Ciach. A, tam jest cały czas jezioro. Tam byliśmy po tych schodkach schodziliśmy na dół. Zaraz tam się jeszcze przejdziemy. No i zobaczcie. Przechodzę swobodnie, bez żadnego płota, nic z tych rzeczy. To jest takie coś niezobowiązujący płot do niczego. Podejrzewam, że jakby tam było pełno namiotów, to tutaj też spokojnie można byłoby się rozbić. No i dobra, teraz dojście do tej dróżki tam, do wjazdu do tego Osiru, do ulicy głównej. Zajmie mi <laughs> przynajmniej z 2 minutki, żeby dojść, więc nie będę wam przynudzał. Włączę się za chwileczkę, jak już będę tam przy znaku kierunkowym, że zapraszają do tego Osiru, ok?
No i dobra, jesteśmy na wlocie do tego kempingu numer 220. W tamtą stronę macie dojazd do miasta Gołdap, a w tamtą stronę jedziecie na tężnie solankowe. Taka atrakcja tutaj. I słuchajcie, cały ten ośrodek jest 3,5 km od centrum miasta Gołdap, więc jakbyście chcieli sobie tutaj kupić coś do jedzenia, no to najbliższy sklep, no trzeba popylać trochę. My sobie robiliśmy wczoraj spacerek z buta i to trwało 44 minuty, 45 minut szliśmy stąd do centrum, do Biedronki, do Gołdapi, do Gołdap miasta. No i teraz tak wygląda ogrodzenie tutaj w tym ośrodku. Tu się tak zaczyna. Są to po prostu zbite takie paliki. No i tu mamy taki rozjazd. Tam się jedzie na parking główny samochodowy. Tam jest bardzo tego blisko tego zjazdu do miejsca, gdzie są kampery. A tutaj się wchodzi na te pierwszy większy trawnik namiotowy, na którym my się rozbiliśmy. Są tu też jeszcze jakiś taki ciąg domków, taki pawilon, w którym są kolonie z dziećmi. <clears throat> I oni sobie tutaj w tym budynku nocują. Jak to dzieciaki. No, musicie wziąć pod uwagę, że jak traficie na jakąś kolonię, to może być głośno. No ale co, jak nie chcecie spać na dziko, tylko chcecie się wyprysznicować i naładować, no to musicie się liczyć z tym, że ktoś też korzysta tutaj z tego miejsca i też jest na wakacjach. Dobra, i tak wygląda ten budynek cały z tymi koloniami. Mówię, tutaj mają swoje oddzielne jakieś tam, każdy ma wejście, ileś tam osób do jednego pokoju. Jakby to wygląda, jakby jakieś takie bliźniaki były, nie? Szeregowe czy coś. No i dobra. Tu jeszcze raz widać, tutaj samochód też może być blisko zaparkowany. <clears throat> Nie jest tam jedyny główny <clears throat> parking, tylko tu też można podjechać. Jeziorko tam widać. Więc jest tu bardzo swobodnie. Nie ma jakichś mega nakazów, zakazów. Bardzo fajnie. Nam się tu tak spodobało, że zostajemy sobie tutaj dłużej niż jedną noc. Robimy sobie tak zwany dzień zero, czyli sobie odpoczniemy od rowerów i poleniuchujemy sobie trochę.
<clears throat> Jeszcze tam obiecałem wam pokazać tą budkę z tymi jakimiś lodami. Pytanie, czy to są jakieś spożywcze rzeczy, jakby ktoś chciał sobie dokupić, a za daleko by było mu do centrum, nie? Raczej napoje, piwko, w lodówkach chipsy, kawa. Raczej nie ma tu spożywczych rzeczy. Ale zawsze miło, nie? Że coś można sobie tutaj na zęba wrzucić. Dobra, jeśli będziecie mieć jakieś pytania dotyczące tego miejsca, tego co nie przyszło mi do głowy, żeby powiedzieć, zapomniałem, piszcie w komentarzach te pytania, nam przyjdą powiadomienia, na pewno na nie odpowiemy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam przyda się do tego, jak będziecie gdzieś tutaj w rejonie Gołdap i będziecie chcieli sobie tu nocować. Gdzieś tam będą przebitki na cennik i inne takie zdjęcia poglądowe, jak będę mówił, Wam opowiadał jako narrator, żebyście nie widzieli cały czas mojej gęby, nie? Zapraszam do oglądania naszego kanału. Zobaczcie, jak sobie jeździmy rowerkiem po Polsce i sobie zwiedzamy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.